Myślę, że Stal Gorzów była dzisiaj bardzo mocna. No, nie dotrzymywaliśmy kroku im. W pełni zasłużone zwycięstwo i gratuluję gospodarzom. Czeka nas wiele pracy. Myślę, że tutaj jakoś tak nałożyła się być może niedyspozycja dwóch, trzech zawodników naszych. Nie pojechali na miarę oczekiwań i być może to jest wynikiem naszej porażki. W każdym razie bardzo dobra i silna dzisiaj Stal Gorzów, no, nie dała nam żadnych szans tutaj. Mieliśmy problem z nawiązaniem walki, trzeba to powiedzieć, bo tak to wyglądało.
Czy dosyć słaba postawa Przemka Pawlickiego była związana z upadkiem, który zaliczył niedawno?
Przemek nie sygnalizował nam, że ma jakieś problemy zdrowotne, także myślę, że nie. Myślę, że trochę musiał się tutaj pogubić z ustawieniami motocykla i tak to wszystko nieciekawie wyglądało generalnie.
Dokładnie 5 punktów w moim wykonaniu, no to nie można nazwać tego rewelacyjnym wynikiem. Co nie zagrało? No na pewno gospodarze byli bardzo dobrze spasowani już od początku zawodów i wykorzystywali każdy centymetr toru i tutaj ciężko było z nimi już na samym początku nawiązać równorzędną walkę. Szukaliśmy odpowiednich przełożeń, co prawda później tak jakby było nieco lepiej, ale to i tak mimo wszystko brakowało dużo, żeby wygrywać z zawodnikami Stali.
Super sprawa, łatwe dosyć zwycięstwo. Co było kluczem do sukcesu?
Przede wszystkim agresywna jazda zawodników, znajomość toru gorzowskiego i udało nam się zgrać te elementy. A poza tym no, wcale to nie było takie łatwe, to tak może wyglądało po wyniku, że to jest łatwo, ale zawodnicy oddawali pot na torze, walczyli i przy dobrych wiatrach nawet jeszcze mógł lepszy wynik, ale też zawodnicy leszczyńscy mieli defekty. Patrząc na ten mecz, ułożył się znakomicie, powoli powiększaliśmy przewagę. I każdy z zawodników punktował. Tutaj pragnę pochwalić wszystkich, łącznie z Adrianem Cyfrem, z Amstremem, Piotrek Świderski, który miał pecha, który widać, że bardzo, bardzo mocno walczy, no ale niestety nie wszyscy mogą jechać w nominowanych i przed meczem zrobiłem odprawę i powiedziałem: panowie, zróbcie tak, żebyśmy byli z was dumni, żebym ja był dumny, kibice, tak jak to było we Wrocławiu. Zrobili to. Zrobili to po bardzo pięknej walce, po bardzo dobrym widowisku.
Jak panowie skomentują tę sytuację z biegu powtórzonego całego?
Jest taki przepis teraz, że sędzia niekoniecznie musiał tego widzieć, ponieważ prostopadle widzi taśmę, my trochę z ukosa i dlatego wykorzystał ten przepis regulaminowy i powtórzył bieg, w którym sytuacja się u nas odmieniła. No ale to była podobna sytuacja, jak było w Grand Prix i takie rzeczy będą się pewnie dziać przez niedyspozycję maszyny startowej.